Nagrywa. Cześć, dzisiaj test iPhone'a 11, czy jest wodoodporny. No i właśnie zamoczyłem go już <laughs> i działa, ale zrobimy jeszcze raz, bo zapomniałem wcisnąć, żeby się nagrywało. No i pyk. No i już. <laughs> No i mamy. Jezu. No fajnie wszystko. Elegancko. O kurde. Nie. Dobra, już myślałem. I ja, no to, no ale działa. Działa. No super. Elegancko. I zrobimy test w wannie, ale jest troszkę za ciepła woda. No to ja do końca nie wiem. Ale zrobimy, ja myślę, na pewno. Dobra, a gdyby go tak teraz zamoczyć i potem go wsadzimy do ryżu w razie W. I co? O ja, jest! Dobra, dobra. <laughs> Czyli w ciepłej wodzie, takiej normalnej ciepłej wodzie też działa i w zimnej wodzie też działa. Więc bezproblemowo można na wakacjach iPhone'em 11 nagrywać na przykład filmy pod wodą. No. Jezus. Teraz go wsadzę do ryżu na pewno. Co? Działa? No i działa! No i wszystko jest, no. Elegancko. <laughs> Ja, no nie no. A teraz? Też działa, dobra, czyli tak. iPhone'a mamy wodoodpornego. Siódemki nie będę zamaczał, bo to będzie trochę dziwne. Nie będę moczył tej siódemki, bo to będzie dziwne. Ja nie chcę. Ale dobra, no to test iPhone'a zrobiony. I będziemy kończyć. Cześć.